Gdzie się ukryć to nowe narzędzie do wyszukiwania bezpiecznych miejsc schronienia, nie tylko w sytuacji zagrożenia militarnego, ale też chociażby klęsk żywiołowych. O tym, jak działa i jak się w tym odnaleźć, w rozmowie z moim gościem, aspirant Dariusz Schacht, Komenda Wojewódzka Państwowej Straży Pożarnej w Szczecinie. Dzień dobry, witamy w studiu.
Dzień dobry, witam.
Wczoraj to narzędzie zadebiutowało, Gdzie się ukryć, 70 tysięcy miejsc w całej Polsce, 20 milionów osób może się w tych miejscach schronić, ale też wczoraj dużo krytycznych uwag było co do funkcjonalności tego narzędzia. Czy już dzisiaj wszystko działa tak, jak powinno?
Tak, oczywiście wszystkie uwagi były na bieżąco redagowane przez zespół komendanta głównego, który opracował tą aplikację. Oczywiście ona cały czas będzie się rozwijać, zarówno jej funkcjonalność, jak i dodatkowe miejsca, te punkty schronienia będą na bieżąco dodawane. Dodam tylko, że w naszym województwie jest 4,5 tysiąca, już ponad 4,5 tysiąca takich punktów. Kolejne są na etapie weryfikacji. Oczywiście tutaj również niebawem zostanie dołączona nowa jakby formuła, formularz, poprzez który będziemy mogli wszyscy zgłaszać nowe punkty schronienia, także będziemy mieli jako obywatele również taki jakby czynny udział w rozwijaniu tej aplikacji, która za też krótką chwilkę będzie gotowa do pobrania ze sklepów z aplikacjami.
No właśnie, bo myśląc o tych miejscach schronienia, przychodzi nam do głowy schrony takie z grubego betonu, gdzie można długie tygodnie spędzić, ale to nie tylko o takie miejsca chodzi, chodzi o takie miejsca doraźnego schronienia się. Jakiego typu są to miejsca, te, które znajdziemy na mapie, bo nie jest to na tej mapie wyszczególnione.
Tak, tak jak pan powiedział, to są punkty schronienia, one mają służyć nam doraźnie i na krótką chwilę. To jest zupełnie coś innego niż schrony. W tej aplikacji znajdują się tylko i wyłącznie te punkty schronienia, które są dostępne albo całodobowo, albo z pewnymi ograniczeniami, czyli to są powiedzmy parkingi podziemne, będące we władaniu jakichś tam prywatnych podmiotów, jak również przejścia podziemne, piwnice i wszelkiego tego typu obiekty, które gwarantują nam bezpieczeństwo w sytuacji powstania zagrożenia, szczególnie tego związanego z nagłymi zjawiskami atmosferycznymi, czyli te ulewny deszcz, grad, silne wiatry, wiatrołomy, także temu ta właśnie aplikacja, to narzędzie ma służyć.
Widzimy, klikając w te miejsca, które się wyświetlają w pobliżu naszej lokalizacji, którą wskażemy, są takie adnotacje, na przykład ograniczona dostępność, określone godziny, no to jeszcze jasne, ale dostęp w ramach wzajemnej pomocy, co się za tym kryje?
To jest, że tak powiem, obiekt prywatny, czyli jest właściciel, który musi jakby wyrazić zgodę na to, aby udostępnić ten punkt schronienia osobom postronnym, które tej pomocy będą potrzebować. Przede wszystkim liczymy jako Państwowa Straż Pożarna na to, że będziemy wspólnie budować taką społeczną odpowiedzialność i to jest jakby kluczem do tego wszystkiego, do tej takiej wspólnej odporności, którą chcemy razem z mieszkańcami budować. Stąd też wszystkie uwagi przyjmujemy jak najbardziej po to, aby poprawiać funkcjonalność tej aplikacji. No i w przypadku jakiegokolwiek zagrożenia, czy to właśnie tego związanego z warunkami atmosferycznymi, czy nie wiem, nalotem z powietrza, po to, żeby każdy mieszkaniec miał ten bezpieczny punkt schronienia.
No właśnie, czy nie warto było w tej aplikacji zaznaczyć, że to jest na przykład właśnie garaż czy piwnica, bo czasami szukając po tych adresach możemy mieć wątpliwość. Tutaj w okolicy budynku telewizji sprawdzałem, no to jest Urząd Miasta, Szkoła Podstawowa, Uniwersytet Szczeciński, no to domyślamy się, że tam ktoś może być i nas wpuścić, albo są jakieś ograniczone godziny. No ale z drugiej strony, jak mamy do dyspozycji piwnicę, garaż, no to też w sumie nie wiadomo, po pierwsze, gdzie szukać wejścia do tego miejsca schronienia, kogo pytać o zgodę. Warto może dopisać takie uwagi.
Czyli nasze założenia już widzę działają, także oczywiście te wszystkie sugestie przyjmuję, oczywiście przekażę na najbliższym spotkaniu z Komendą Główną. O to właśnie chodzi, żebyśmy wspólnie na tej aplikacji pracowali, dostrzegali może jakieś drobne błędy, bo też przyznajemy się do tego, że jak najbardziej pewne jakieś niedoskonałości mogą się pojawić. To jest nowe narzędzie. O to w tym wszystkim chodzi, żebyśmy my jako społeczeństwo wspólnie pracowali nad tą aplikacją, bo tak naprawdę jest to nasze dobro wspólne. Także dziękuję za te uwagi.
A jak była ustalana lista tych miejsc?
Także.
Czy to państwo sami szukali tych miejsc, czy mieszkańcy zgłaszali? No bo to są bardzo różnorodne miejsca. I to też co było takim warunkiem, że to miejsce może być dopuszczone jako miejsce schronienia, a inne nie może.
Przede wszystkim no tutaj jako baza posłużyła nam strona internetowa Schrony, które taką inwentaryzację prowadziliśmy w 2002-2023 roku. To jakby posłużyło za bazę. Tam fizycznie strażacy odwiedzali te wszystkie miejsca, te piwnice, prowadzili taką ewidencję. To posłużyło. Oczywiście ta aplikacja jest nowa, ma możliwość przede wszystkim też pracowania offline, czyli tutaj nie musimy mieć jakby dostępu do internetu. Oczywiście za pierwszym razem musimy tylko pobrać jakby mapę tutaj z naszej gminy czy z naszej bezpośredniej okolicy. I to posłużyło głównie jako baza. Oczywiście strażacy też teraz te miejsca powtórnie jakby sprawdzali, weryfikowali. Między innymi to, czy w takim obiekcie nie znajduje się na przykład, nie znajduje się instalacja gazowa, która jakby też wyklucza z automatu taki obiekt. Także fizycznie strażacy nad tym pracowali, cały czas pracują, bo ta baza tych obiektów będzie systematycznie powiększana.
Czy warto już, nie czekając na jakieś zagrożenie, zapoznać się z tą mapą w okolicy naszego domu czy miejsca pracy, bo też czasami może nie być czasu na szukanie tego miejsca, żeby wiedzieć po prostu, gdzie takie najbliższe miejsce jest.
Tak, na pewno będziemy taką kampanię informacyjną prowadzić. Też dziękuję Państwu tutaj za zaproszenie, że możemy szerszej publiczności, naszemu społeczeństwu przedstawić tą aplikację. Także na pewno będziemy chcieli dotrzeć do wszystkich po to, żeby zapoznali się z tą aplikacją w chwili zagrożenia, żeby sobie też takie automatyzmy wypracować. Oczywiście nie mówimy tu w pierwszej kolejności o jakichś konfliktach zbrojnych, ale przede wszystkim mamy tutaj na myśli właśnie te czynniki atmosferyczne, które no, coraz bardziej przybierają na sile, są dla nas dużym zagrożeniem. Przy tych czynnikach, jeżeli wypracujemy sobie takie pewne nawyki, wiemy, jak w tej aplikacji się posługiwać, wtedy dużo łatwiej będzie nam postępować w przypadku jakiegokolwiek innego kryzysu, czy to militarnego, czy jakichś nalotów z powietrza.
I tutaj stawiamy przecinek. Widzom Kroniki dziękujemy za uwagę. Dalsza część naszej rozmowy na kanale YouTube Telewizja Szczecin. Do zobaczenia. Jeszcze chciałem dopytać o taką sytuację, jeśli nas właśnie taka sytuacja zagrożenia zaskoczy. Nie mamy czasu, czy nie mamy głowy szukać tego miejsca schronienia. No, szukamy go tam, gdzie mamy najbliżej, w domu. Jak możemy się schronić w domu, w bezpiecznym miejscu?
Tak.
Które miejsce jest najbezpieczniejsze?
Przede wszystkim piwnica to jest takie naturalne miejsce oczywiście, jeżeli takową posiadamy. W innym przypadku staramy się znaleźć pomieszczenie no, w centralnym punkcie naszego domu, mieszkania, tak aby były co najmniej dwie ściany, czyli ta jakby ściana nośna i ta ściana powiedzmy działowa, która pierwsza przyjmuje jakby te uderzenie, druga już co do zasady ma nas ochronić. To jest taki elementarz, który tutaj też chcemy przekazać społeczeństwu. Ale oczywiście tutaj albo parter, albo piwnica to są te takie miejsca według nas bezpieczne.
No i też taka chyba ważna uwaga, że najlepiej z daleka od okien.
Tak, to jest też niezmiernie ważne, żeby nie było otworów okiennych czy drzwiowych, bo wiadomo, że w takich przypadkach też jesteśmy narażeni na jakieś odłamki, także...
Mówi pan już o tym, że ten proces czy dodawania, czy weryfikacji tych miejsc będzie trwał, czyli tych miejsc będzie przybywać na tej mapie.
Tak, zdecydowanie tych miejsc będzie przybywać. Wskazałem, że 4,5 tysiąca takich obiektów już jest w naszym województwie. Kolejne ponad 100 już czeka na weryfikację. No i teraz liczymy po dodaniu tej nowej funkcjonalności w aplikacji, czyli formularza, gdzie każdy obywatel będzie mógł zgłosić takie miejsce w swojej okolicy. Zakładamy, że przecież ludzie, którzy mieszkają w danym rejonie, najlepiej wiedzą, gdzie takie miejsca potencjalnie bezpieczne mogą się znajdować. My oczywiście po weryfikacji tego wszystkiego, bo tam na miejsce udadzą się strażacy, którzy zweryfikują, czy faktycznie dane miejsce kwalifikuje się do tego, żeby było wyznaczone jako punkt schronienia.
Jeśli mowa o na przykład garażu czy piwnicy, to państwo musieli namawiać właścicieli do tego, żeby oni pozwolili wpisać to miejsce na tą mapę?
Tak. No ta zgoda jest tutaj w tym przypadku niezbędna. Oczywiście zupełnie inaczej temat wygląda, gdy jesteśmy, nie wiem, w warunkach wojennych, bo tutaj już wtedy jakby organ ochrony ludności przejmuje inicjatywę i decyzją administracyjną jakby może już nakazać, ale w tych przypadkach oczywiście tutaj jest to, co mówię, odporność społeczna, musimy ją budować wspólnie i świadomie po to, żeby w sytuacji zagrożenia było dla nas po prostu bezpiecznie.
No właśnie, a trudno było tych właścicieli namówić do tego, żeby chociażby zaznaczyli, że w sytuacji zagrożenia udostępnią swoją własność, no bo u nas jednak jest takie podejście, że mój dom to moja twierdza i nikogo nie wpuszczam z zewnątrz.
Oczywiście są takie przypadki, tego nie można wykluczyć, ale wiadomo, niektórzy ludzie rozumieją tą potrzebę. Mam i tak wrażenie, że nawet te osoby, które odmówiły, że tak powiem, zweryfikowania pewnego obiektu i tak w sytuacji zagrożenia pomogą tym osobom, które tej pomocy najzwyczajniej w świecie będą potrzebować.
A co ze schronami? Ile mamy tych schronów, takich prawdziwych schronów stricte tego znaczenia w Szczecinie? Też państwo weryfikowali, czy one spełniają te wymogi związane z, no właśnie, czy można je nazywać w ogóle schronami. Jak wygląda ta sytuacja, jak wiele ich jest i jak wiele z nich spełnia właśnie te wszystkie wymagania?
Powiem tak, no jeżeli chodzi o schrony, ukrycia, jest to w kompetencjach organów ochrony ludności, czyli wójtów, burmistrzów, prezydentów miast. Także my oczywiście wspólnie z nadzorem budowlanym weryfikowaliśmy te miejsca na wniosek właśnie organów ochrony ludności. No, nie jest to tajemnicą, że w tym zakresie no, nie wygląda to najlepiej. Tak naprawdę jesteśmy na początku tej drogi budowania tej odporności. Aplikacja jest jakby jednym z tych kroków. Drugim to są środki, które też do samorządów już po raz pierwszy w tym roku trafiły. Także ten proces budowy tych schronów czy ukryć będzie trwał. Mamy do nadrobienia kilka lat, także na ten moment oczywiście posiłkujemy się tymi danymi, które przygotowaliśmy dla naszych obywateli. Właśnie ta aplikacja Gdzie się ukryć.
Czy są jakieś takie rozmowy chociażby ze stroną ukraińską? Oni mają no już tak bogate, można powiedzieć, chociaż to pewnie złe słowo, doświadczenie. Od tylu lat wojna trwa i no, na pewno tam jest to wszystko już opanowane do perfekcji, można powiedzieć.
Tak, dokładnie tutaj jak najbardziej aplikacja wzoruje się na doświadczeniach ukraińskich, ale nie tylko, bo oczywiście tutaj Skandynawia, Finlandia też ma bogate doświadczenie w tym zakresie i chcemy się po prostu wzorować na najlepszych, czego dowodem jest ta aplikacja, jak również poradnik bezpieczeństwa, który chwilę wcześniej też został zaprezentowany.
Właśnie poradnik bezpieczeństwa do końca stycznia do wszystkich domów w Polsce <clears throat> ma trafić.
Czy Straż Pożarna także uczestniczyła w jego opracowaniu?
Pośrednio tak, oczywiście w pewnym zakresie, między innymi mamy tam wątki, między innymi postępowania w przypadku pożaru, także jesteśmy formacją, która jest związana ściśle z bezpieczeństwem, także jest to wszystko dla nas tożsame. Też będziemy starali się dotrzeć do społeczeństwa z przekazem, w który tym poradniku się znajduje, bo to także element budowy tej odporności społecznej, po to, żeby właśnie w przypadku tego zagrożenia każdy wiedział, jak ma się najzwyczajniej w świecie zachować.
A czego się dowiemy między innymi z tego poradnika?
Między innymi o tym, że warto przygotować sobie tak zwany plecak bezpieczeństwa, czyli takie nasze podstawowe narzędzia, środki ochrony czy środki higieniczne, jak również dokumenty, bo w przypadku, gdybyśmy musieli pilnie ewakuować się z własnego mieszkania, no to są niezmiernie bardzo ważne rzeczy, żeby mieć ze sobą skany tych dokumentów albo oryginały lub też zapisane te dokumenty w wersji cyfrowej, bo nie wiemy, co się może wydarzyć po powrocie z potencjalnie występującego konfliktu.
Właśnie konflikt to jest jedna rzecz, ale też chyba nie bierzemy pod uwagę nawet jakichś klęsk żywiołowych, które na przykład pozbawią nas na dłuższy czas prądu. No mieliśmy ten blackout już dobrych 2008, no to już trochę czasu minęło, nie wszyscy może dobrze pamiętają, ale wystarczyło przerwa w zasilaniu na kilka, kilkanaście godzin i tak naprawdę no to życie było sparaliżowane.
2008 rok, tak.
Telefony nie działały, bankomaty nie działały, więc też na taką sytuację też również trzeba się przygotować, chociażby nie wiem, mapa, zapałki, powerbanki, takie rzeczy, o których no, na co dzień nie myślimy, nie są nam potrzebne.
Tak, zgadzam się, w dobie dzisiejszej cyfryzacji, elektroniki oczywiście zapominamy o takich trywialnych tematach jak świeczka czy zapałki, także to też w poradniku jest wskazane, żeby takie, że tak powiem, przemycić elementy survivalu też, bo no nie oszukujmy się, w dzisiejszych czasach mógłby być z tym problem. Dużym wyzwaniem mogą być nawet automatyczne rolety w oknach, które działają elektrycznie, a w przypadku zaniku tego prądu, tak jak tutaj ten wspomniany przez pana przykład, 2008 rok, dochodzimy do sytuacji, gdzie faktycznie no, mamy przez cały dzień, całą noc w domu ciemno, jeżeli nie wiemy, jak manualnie takie rolety do góry najzwyczajniej w świecie podciągnąć. Dlatego ten poradnik wskazuje między innymi takie rzeczy, które powinniśmy zgromadzić. Oczywiście tutaj niczego nie narzuca, ale wskazuje, co zrobić, żeby w sytuacji takiego zagrożenia, nawet nie militarnego, ale tego związanego z warunkami pogodowymi, bo przecież też w 2022 mieszkańcy Drawska czegoś podobnego doświadczyli, czy w tym roku mieszkańcy powiatu wałeckiego, gdzie były przerwy z dostawą wody. Na to wszystko musimy się przygotować, obserwować to, co się dzieje w naszym kraju, w naszym regionie i po prostu odpowiednio się wyposażyć po to, żeby w sytuacji, gdy będziemy mieli ten zanik prądu, może wyposażyć się w agregat prądotwórczy, jakiś generator prądu, bank energii. Jest wiele dostępnych urządzeń na rynku, ale wszystko ma służyć temu, żeby w razie potrzeby mieć, jak samodzielnie sobie z tym zagrożeniem poradzić.
A z Państwa obserwacji wynika, że ta świadomość rośnie, czy jednak cały czas myślimy, że to zagrożenie jest gdzieś tam daleko na wschodzie, więc no, dzieli nas kilkaset kilometrów co najmniej od niego?
Wydaje mi się, że jesteśmy na początku tej drogi, także z każdym dniem, miesiącem będziemy mądrzejsi, na pewno będziemy wynosić to doświadczenie. Tutaj jest rola nas wszystkich tak naprawdę w tym systemie, bo sama ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej wskazuje, jak dużą rolę w budowaniu tej odporności też ma społeczeństwo. Także liczymy, że z każdym tygodniem oczywiście tutaj edukacja, jest to proces, który na pewno będzie trwał. Jako przykład mogę podać swoją formację, bo w tym roku obchodziliśmy 30 lat funkcjonowania Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Akurat miałem przyjemność rozmowy ze strażakami, którzy w tamtym czasie byli na początku tej drogi powstawania Państwowej Straży Pożarnej. Opowiadali właśnie, jak 30 lat temu strażacy nie jeździli do wypadków komunikacyjnych. To było coś nowego, z czym się spotykali. Wtedy, jak relacjonował mi jeden z komendantów, gołymi rękoma wyginali blachę, gdy osoby zakleszczone znajdowały się w pojeździe, co jest dzisiaj nie do pomyślenia. 30 lat później jesteśmy nowoczesną formacją. Mówię tu nie tylko o nas, ale również o Ochotniczej czy Wojskowej Straży Pożarnej. Także nie mam wątpliwości, że tutaj z ochroną ludności będzie tak samo. To jest początek drogi. Mamy jakby mentorów, czyli tutaj Skandynawów, czy te doświadczenia ukraińskie, które nam tylko pomogą to rozwijać. Poradnik bezpieczeństwa jest jednym z nich, jak i zarówno ta aplikacja Gdzie się ukryć.
Sezon grzewczy w pełni, przed nami też chłodniejsze dni i noce w najbliższym czasie. Jak ta statystyka teraz wygląda, jeśli chodzi o zatrucie czadem, no bo to jest największe zagrożenie zimą?
Blisko 50 takich zdarzeń odnotowaliśmy od początku sezonu grzewczego. Jeżeli chodzi o pożary mieszkań, bo tutaj też tą statystykę obserwujemy, jest to ponad 200 zdarzeń. Także liczymy przede wszystkim w tym przypadku na też mieszkańców, bo tutaj możemy płynnie nawiązać do tej odporności, bo wszystko też zależy od nas samych. My zachęcamy do zakupu czujników zarówno tlenku węgla, jak i czujników dymu. Są to autonomiczne urządzenia, które w razie powstania jakiegoś zagrożenia, czy to ze strony tego czadu, czy pożaru, który w jakiś sposób roznieci się w naszym mieszkaniu, ostrzeże nas o tym zagrożeniu.
Czy święta to jest taki czas, że tych pożarów czy innych sytuacji takich związanych z zagrożeniem, przy którym Straż Pożarna interweniuje, jest więcej? Z naszych obserwacji, tak jak media na to patrzą, chyba tak jest, że więcej czasu w domu spędzamy i to zagrożenie rośnie w ten sposób.
Tak, no jest tu może jakaś pewna prawidłowość, że właśnie przez to, że wszyscy jesteśmy w swoich domach, świętujemy, jest więcej tych zdarzeń związanych między innymi z pożarami w mieszkaniach czy tych związanych z tlenkiem węgla. Oczywiście tutaj też musimy przystawić do tego warunki atmosferyczne, czyli to, co na dworzu mamy, bo wiadomo też pogoda generuje w pewien sposób te zdarzenia. Mówimy tutaj też o między innymi nieszczelnych przewodach kominowych. Wiadomo, jeżeli temperatura na dworze jest niższa, wtedy troszeczkę mocniej do tego pieca dokładamy, a to może generować w przypadku niewłaściwego jakby stanu technicznego tych przewodów kominowych, no, dodatkowe zagrożenie i w tym przypadku pożar.
No ten okres świąteczno-noworoczny to jest także taki czas, gdzie kolejne zagrożenie występuje, czyli te fajerwerki. Chyba coraz mniej ich używamy, ale cały czas też jest to zagrożenie, to niewłaściwe obchodzenie się z nimi to może być dla nas zagrożenie, ale także dla osób postronnych.
Dokładnie tak. No, jeżeli chodzi o Sylwestra, szczególnie tą noc sylwestrową, no, obserwujemy taki znaczny wzrost pożarów, szczególnie śmietników. Tutaj jednak wyobraźnia niektórych osób powoduje to, że wrzucają te fajerwerki do śmietników, przez co jest więcej tych pożarów.
Można powiedzieć, że nic takiego potencjalnie groźnego, ale strażacy są zajęci w tym czasie, a mogą być potrzebni gdzieś indziej, prawda?
Tak, tak. Tak, dokładnie. No i kolejny temat to fajerwerki, które gdzieś w gęstej zabudowie odpalamy. No warto jednak znaleźć tą otwartą przestrzeń pozbawioną zabudowań czy roślinności. Mam tu na myśli oczywiście w szczególności żywopłoty, bo to kolejny aspekt, który często w Sylwestra się powtarza. Gdzieś tam w tej zabudowie jednorodzinnej żywopłoty, z reguły świerki i tuje, czyli drzewa mocno żywiczne. Bardzo szybko się od tych fajerwerków zapalają, w konsekwencji istnieje duże zagrożenie dla obiektów mieszkalnych. Dodam też, że no w zeszłym roku mieliśmy też taką nieprzyjemną sytuację, chyba po raz pierwszy z czymś takim w swojej zawodowej karierze się spotkałem, że podczas jazdy alarmowej jedna z osób rzuciła butelką w pojazd udający się do pożaru, także mamy nadzieję, że w tym roku do takich sytuacji nie dojdzie. Oczywiście tutaj olbrzymie podziękowania dla policji, bo w tamtym czasie szybko znalazła sprawcę tego zdarzenia. Dla nas było to niezrozumiałe, bo naszym zadaniem jest społeczeństwu pomagać, a staliśmy się niejako troszeczkę ofiarą tej nocy sylwestrowej.
No, strażacy i w święta, i w Sylwestra, i w Nowy Rok oczywiście na stanowiskach. Życzymy jak najmniej pracy i spokojnych, bezpiecznych tych świąt dla wszystkich strażaków. Dziękujemy też za waszą służbę.
Dziękuję bardzo.
No i kończymy rozmowę. Moim gościem był aspirant Dariusz Schacht z Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej. Dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo i życzę wesołych świąt i bezpiecznych, wesołych świąt.
Wesołych świąt. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.